I will seal the border, stop the invasion, and send Joe Biden's illegal aliens back home.
And he's promised to use the military as enforcement.
You better start packing now.
Co roku granice U S A z Meksykiem nielegalnie przekraczają setki tysięcy ludzi. W dwa tysiące dwudziestym drugim roku służby graniczne odnotowały ponad dwa przecinek trzy miliona prób, z czego sześćset tysięcy osób nielegalnie przedostało się w głąb kraju. Nowo wybrany prezydent Donald Trump zapowiada koniec tego chaosu. Jego strategia to między innymi masowe deportacje, zaostrzenie przepisów i pełne zabezpieczenie granic. W dzisiejszym filmie pokażemy szczegóły tych działań. Przyjrzymy się realiom południowej granicy i wyjaśnimy, dlaczego tak wielu Amerykanów popiera jego działania. Donald Trump zapowiedział, że jego priorytetem będzie przywrócenie kontroli nad południową granicą Stanów Zjednoczonych. W tym celu planuje ogłoszenie stanu wyjątkowego, który umożliwi podjęcie nadzwyczajnych działań, takich jak mobilizacja wojska do wsparcia służb granicznych oraz przeprowadzenie masowych deportacji osób przebywających w kraju nielegalnie. Na czele tej operacji ma stanąć Thomas Homan, który przez trzydzieści cztery lata pracował nad polityką imigracyjną i realizacją deportacji. Homan zyskał sławę dzięki swojej bezkompromisowej retoryce i działaniom wobec nielegalnej imigracji. Jego nominacja jest jasnym sygnałem, że administracja Trumpa planuje zdecydowanie zaostrzyć politykę migracyjną. Sam Homan powiedział w jednym z wywiadów: Nie jestem politykiem, moim zadaniem jest egzekwowanie prawa. Jeżeli ktoś jest tu nielegalnie, musi ponieść tego konsekwencje.
I got a message to the millions of illegal aliens that Joe Biden's releasing our country in violation of federal law. You better start packing now, 'Cause you're going home.
Ten przekaz zyskał szerokie poparcie wśród jego zwolenników, którzy obawiają się skutków niekontrolowanej imigracji, takich jak wzrost przestępczości, przeciążenie systemów socjalnych czy zagrożenie dla amerykańskiej kultury i tożsamości. Plan Trumpa zakłada deportację od dziesięciu do nawet dwudziestu milionów ludzi, co czyniłoby go największym tego typu przedsięwzięciem w historii współczesnego świata. Dla porównania w dwa tysiące dwudziestym drugim roku liczba deportacji przeprowadzonych przez administrację U S A wyniosła około pięćdziesiąt dziewięć tysięcy. Realizacja tego planu wymagałaby nie tylko ogromnych zasobów finansowych, ale także zaangażowania tysięcy funkcjonariuszy, koordynacji na poziomie federalnym oraz wsparcia sądów imigracyjnych, które już teraz są przeciążone.
Kryzys migracyjny na południowej granicy Stanów Zjednoczonych narastał przez dekady, a jego skala gwałtownie wzrosła w ostatnich latach. Jeszcze między dwa tysiące dziesiątym a dwa tysiące piętnastym roczna liczba prób nielegalnego przekroczenia granicy wynosiła od trzystu do pięciuset tysięcy. Nagły wzrost nastąpił jednak po dwa tysiące osiemnastym roku, a rok dwa tysiące dwudziesty przyniósł rekordowe dwa przecinek trzy miliona przypadków. Jednym z głównych powodów wzrostu migracji jest niestabilność polityczna i gospodarcza w krajach Ameryki Łacińskiej, takich jak Honduras, Salwador, Gwatemala czy Wenezuela. Jednak coraz częściej na granicy pojawiają się także migranci z odległych regionów, takich jak Afryka czy Chiny. Przykładowo chińscy migranci korzystają z usług zorganizowanych przemytników, którzy za dziesięć tysięcy dolarów oferują nielegalne przeprawy. Ameryka od lat jest postrzegana jako kraj ogromnych możliwości, z dostępem do pracy, edukacji i lepszej jakości życia. Nawet ryzyko związane z podróżą, nielegalne szlaki, kartelowe sieci przemytnicze i restrykcje graniczne nie powstrzymują ludzi przed próbą przekroczenia granicy. Ich masowy napływ wywołuje jednak ogromne napięcia w regionach przygranicznych, takich jak Teksas, Arizona czy Kalifornia, które nie są w stanie poradzić sobie z przeciążeniem infrastruktury i systemów publicznych. Wzrost liczby migrantów to nie tylko problem statystyczny. Stany Zjednoczone muszą zmierzyć się z realnymi wyzwaniami, które dotykają zarówno regionów przygranicznych, jak i całego kraju. W obliczu tych wyzwań Trump wprowadza plan rozwiązania kryzysu migracyjnego raz na zawsze. Jego główne założenia to wprowadzenie stanu wyjątkowego, mobilizacja wojska, masowe deportacje oraz zaostrzenie przepisów imigracyjnych. Jednak czy taki plan jest w ogóle realny? Jednym z kluczowych narzędzi, które Trump planuje wykorzystać, jest ustawa Alien Enemies Act z tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego ósmego roku, która daje prezydentowi szerokie uprawnienia w sytuacjach zagrożenia narodowego. Dzięki tej ustawie administracja miałaby możliwość szybkiego podejmowania działań przeciwko nielegalnym migrantom bez konieczności przechodzenia przez długotrwałe procesy sądowe. Trump wielokrotnie podkreślał, że prawo to jest niedostatecznie wykorzystywane i powinno stać się podstawą do przeprowadzenia masowych deportacji. Jednak koszt tych masowych deportacji byłby astronomiczny. dwadzieścia miliardów dolarów za dziesięć milionów deportacji. Przy ograniczonych zasobach i przeciążonych sądach imigracyjnych realizacja tego planu to nie tylko wyzwanie logistyczne, ale i finansowe. Deportacja jednej osoby to wydatek rzędu dwóch tysięcy dolarów.
Chociaż budżet federalny U S A wynosi obecnie trzy przecinek sześć biliona dolarów, taka operacja wymagałaby przesunięcia znacznych środków z innych obszarów, takich jak edukacja czy służba zdrowia. Dodatkowo organizacja deportacji na taką skalę to gigantyczne wyzwanie logistyczne. Potrzebne byłoby zaangażowanie tysięcy funkcjonariuszy. A jak na propozycję Trumpa reagują Amerykanie? Zwolennicy Trumpa, głównie wyborcy Partii Republikańskiej, postrzegają jego plany jako konieczność w obliczu narastającego kryzysu na granicy, argumentując, że niekontrolowana migracja prowadzi do przeciążenia systemów społecznych, wzrostu przestępczości i zagrożenia dla amerykańskiej kultury. W ich oczach masowe deportacje to jedyny sposób na przywrócenie porządku i wzmocnienie bezpieczeństwa kraju. Sondaże pokazują, że imigracja znajduje się na szczycie listy priorytetów dla amerykańskich republikanów. Dla wielu z nich działania Trumpa symbolizują odwagę w podejmowaniu trudnych decyzji, które choć kontrowersyjne, mają na celu dobro obywateli, zgodnie z hasłem America First. Z drugiej strony demokraci oraz organizacje broniące praw człowieka ostro krytykują propozycje Trumpa, oskarżając go o promowanie retoryki strachu i odczłowieczanie migrantów, a także o nadużywanie władzy poprzez wykorzystywanie stanu wyjątkowego. Dla wielu przeciwników planu deportacje na taką skalę są nie tylko niepraktyczne, ale także niemoralne, łamiące podstawowe wartości, na których opiera się amerykańskie społeczeństwo.
Last night in Sweden, Sweden, who would believe this? Sweden. They took in large numbers. They're having problems like they never thought possible.
Jednak Amerykanie z uwagą śledzą sytuację w Europie, która od lat zmaga się z własnym kryzysem migracyjnym. W mediach często pojawiają się obrazy przepełnionych obozów dla uchodźców we Włoszech, protesty w Niemczech czy zamieszki na przedmieściach francuskich miast. Dla wielu w U S A Europa stała się przestrogą, dowodem na to, jak masowa migracja może wywołać chaos społeczny i polityczny, jeśli nie jest odpowiednio kontrolowana. Wielu Amerykanów postrzega takie kraje jak Niemcy, Francja czy Szwecja jako przykłady tego, jak otwarte granice mogą prowadzić do destabilizacji. W Niemczech, które w dwa tysiące piętnastym roku przyjęły ponad milion uchodźców, wzrost liczby przestępstw związanych z migracją stał się jednym z głównych tematów debaty politycznej. W Szwecji liczba strzelanin i zamachów bombowych wzrosła na tyle, że kraj wcześniej kojarzony z bezpieczeństwem stał się teraz określany mianem Europejskiego Laboratorium Migracyjnego Kryzysu. Francja natomiast zmaga się z napięciami społecznymi, które regularnie wybuchają na przedmieściach dużych miast. To właśnie te obrazy, płonące samochody, protesty i starcia z policją wzmacniają wśród Amerykanów przekonanie, że masowa migracja niesie za sobą poważne zagrożenia.
Politycy Partii Republikańskiej, w tym Donald Trump, wielokrotnie podkreślali, że Stany Zjednoczone nie mogą pozwolić, aby ich miasta stały się drugim Paryżem czy drugim Malmo. Przypadki takie jak zamknięcie granic w Niemczech w odpowiedzi na napływ migrantów czy wprowadzenie polityk antymigracyjnych na Węgrzech są wykorzystywane jako argumenty za zaostrzeniem polityki migracyjnej. Chociaż Stany Zjednoczone i Europa różnią się w podejściu do migrantów, obie strony zmierzają w kierunku bardziej restrykcyjnych polityk. Kryzys migracyjny w Europie pokazuje jednak, że nawet najbardziej zaawansowane systemy mogą się załamać pod presją masowych przypływów ludności. Plan Donalda Trumpa to bezprecedensowa próba rozwiązania problemu migracji. Jednak kryzys migracyjny to nie tylko wyzwanie Ameryki. Dla przykładu Węgry nie tylko przetrwały kryzys migracyjny, ale wyznaczyły nowy standard ochrony granic w Europie. A więcej o tym dowiesz się z filmu właśnie wyświetlanego na ekranie.